Witajcie, moje drogie matsmerficzki, witajcie serdecznie. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku powiemy sobie o prawdopodobieństwie, czyli będziemy liczyć prawdopodobieństwo, jakie są szanse, że zdacie, słuchajcie, egzamin ósmoklasisty. Otóż mogę Wam powiedzieć sto procent, to jest sto procent, <laughs> dokładnie, ponieważ egzamin ósmoklasisty, ważne jest, jaki wynik osiągniecie, ale zdacie go na pewno. No więc e, ja Wam gwarantuję, że egzamin ósmoklasisty zdacie, e, to jest...
Nie, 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 nie. Da się nie zdać, słyszałem.
Tak? A jak?
Ja oglądałem kiedyś taki filmik na Waksy.
<laughs> Przyznajesz się, że oglądałeś waksy. E, ale to było dawno być może. No egzamin...
No ale nie, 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 poczekaj, wiesz jak?
No, można ściągać chyba, tak? I wtedy...
Nie przyjść na niego.
Okej. No i co wtedy?
Nie wiem, się nie zdaje.
Wtedy idziesz w czerwcu, bo jest kolejny termin. Miałem taki...
No właśnie, więc nie zdałeś. Jak nie przyjdziesz w czerwcu?
No to nie wiem.
No właśnie, to jest niezdanie.
No może tak.
No.
Może tak.
Tak mi się wydaje.
Dobra, no w każdym razie wybierzcie się na egzamin ósmoklasisty i oczywiście zakładam, że skoro tu jesteście, to chcecie go napisać jak najlepiej, a ja postaram się, słuchajcie, żeby faktycznie tak było. Jeżeli macie, potrzebujecie jakieś tematy, których nie ogarniacie na egzamin ósmoklasisty, to napiszcie koniecznie. Ja, słuchajcie, takie zadanka Wam przygotuję i omówię te tematy jeszcze bardziej, aczkolwiek na kanale są wszystkie zadanka, wszystkie zagadnienia, które potrzebujecie tak naprawdę nie tylko z ósmej klasy, ale także z całej szkoły podstawowej, więc na pewno wszystko coś znajdziecie dla samych siebie, jeżeli coś potrzebujecie, a jeżeli tego nie ma, uważacie, tego nie ma, to napiszcie, to na pewno coś takiego się pojawi. No, więc słuchajcie, subik na kanale, dzwoneczek, a ja lecę z zadankami z prawdopodobieństwem, ponieważ powiemy sobie o prawdopodobieństwie. Jeżeli już zacząłem mówić, słuchajcie, teraz już na spokojnie. Prawdopodobieństwo, słuchajcie, jest pewnego rodzaju szansą uzyskania czegoś, więc prawdopodobieństwo zawsze mieści się w przedziale od zera do jeden. Nie może być mniej niż zero, nie może być więcej niż jeden. Jeżeli mówicie, czasami się potocznie tak mówi, że jesteście pewni coś na dwieście procent i wiem, że chcecie w ten sposób podkreślić, że jesteście tego pewni i na pewno tak będzie, no to ogólnie rzecz biorąc to jest troszeczkę, wiecie, no yy, bez sensu, ponieważ prawdopodobieństwo może być jeden, czyli inaczej sto procent. Jeżeli jesteście pewni, to wystarczy, jak powiecie, że jest sto procent, nie musicie wcale mówić, że jest dwieście procent, bo jedynka, czyli sto procent to znaczy, że coś na pewno zajdzie. Czyli na przykład, jeżeli rzucacie kostką do gry i pytanie jest, jakie jest prawdopodobieństwo, że wyrzucicie taką zwykłą sześcienną, że wyrzucicie e, nie więcej niż szóstkę, no to ja Wam mogę powiedzieć, że sto procent, no bo na kostce do gry są cyferki od jeden do sześciu. Jeżeli pytanie będzie, jakie jest prawdopodobieństwo, że wyrzucicie coś więcej niż sześć, to ja Wam powiem, że zero, bo nie ma cyfry większej niż sześć na kostce. Oczywiście mówimy tu o standardowej, zwykłej kosteczce do gry. No więc, jeżeli chcecie policzyć jakiekolwiek inne prawdopodobieństwo, to piszemy sobie to za pomocą pewnego wzoru. To jest po prostu iloraz, gdzie na górze, czyli w liczniku macie, słuchajcie, że tak powiem, zdarzenia sprzyjające. I ja to tak pięknie opiszę. Zdarzenia sprzyjające, czyli te, które są możliwe i te, o które nas pytają. Natomiast w mianowniku mamy wszystkie możliwości, wszystkie zdarzenia albo po prostu wszystkie możliwości. Więc jeżeli rzucamy na przykład kostką do gry I jest to zwykła sześcienna kostka do gry, no to ja wiem, że mogę wyrzucić jeden, dwa, trzy, cztery, pięć albo sześć, więc wszystkich możliwości jest sześć. Jeżeli Was zapytam, a jakie jest prawdopodobieństwo, że wyrzucę parzystą liczbę oczek, no to ja Wam powiem, że albo to będzie dwa, albo cztery, albo sześć, więc mam trzy możliwości, czyli to jest trzy szóste. No oczywiście pamiętajcie, aby doprowadzić ułamek zawsze do najprostszej, nieskracalnej postaci. Trzy szóste to inaczej jedna druga. No i lecimy w zadanka. W pudełku są identyczne gumki do mazania. W czterech kolorach. pięć czerwonych, siedem niebieskich. Może ja napiszę pięć czerwonych, siedem niebieskich, cztery zielone i sześć czarnych. A ciekaw jestem, jaką wy macie gumkę do mazania. Chyba białą zazwyczaj. A może macie jakąś kolorową. A jeżeli macie niebieską, to napiszcie w komentarzu. No więc losujemy jedną gumkę. Najpierw policzmy, ile jest wszystkich tych gumek. Jak dodam do siebie sześć i cztery, to mam dyszkę, plus siedem to mam siedemnaście, plus pięć to mam dwadzieścia dwa, czyli ja mam dwadzieścia dwie gumki. Ja nie wiem, po co mi tyle gumek, ale mam. Słuchajcie, i zawsze noszę przy sobie dwadzieścia dwie gumki. No i teraz jakie jest prawdopodobieństwo, że wylosuję gumkę zieloną? No to ja napiszę prawdopodobieństwo, że gumka zielona. Zielonych gumek jest cztery, wszystkich są dwadzieścia dwa, cztery dwudzieste drugie, takie jest prawdopodobieństwo. Jak zredukujemy przez dwa, to będziemy mieli dwie jedenaste. Prawdopodobieństwo z kolei, że wylosowana gumka będzie, nie będzie właściwie, nie będzie niebieska i nie będzie czarna. Zobaczcie, nie będzie niebieska i nie będzie czarna. Czarne to były te, te, te czarne to były tu, Boże, tu jest trzy i trzy, to było niefortunne troszeczkę określenie. To to jest cze, a to jest cza, żeby nie było. No więc wyrzucam niebieskie i wyrzucam czarne i zostaje mi, zobaczcie, dziewięć opcji. No więc prawdopodobieństwo zdarzenia, nie wiem, z podpunktu B to będzie, ile zostaje mi? pięć plus cztery, dziewięć dwudziestych drugich. Tutaj nic skrócić, zredukować się nie da, więc zostawiamy to w takiej postaci. Zadanko kolejne. W skarbonce mam siedem monet, pięć złotych, czternaście monet, dwanaście, czyli mam siedem monet po pięć złotych, czternaście monet po dwa złote, dziewięć monet po jednej złotówce, czyli łącznie, zobaczcie, mamy siedem plus czternaście to dwadzieścia jeden, dodać dziewięć, czyli mam trzydzieści monet. Jakie jest prawdopodobieństwo, że wylosujemy monetę pięciozłotową? Nazwijmy to prawdopodobieństwem zdarzenia A. No pięciozłotowych monet mam siedem, a wszystkich jest trzydzieści, czyli prawdopodobieństwo wylosowania monety pięciozłotowej to jest po prostu siedem trzydziestych.
Zakładając, że pierwsza wylosowana moneta była pięć złotych i została odłożona na bok, to zobaczcie, ja teraz mam już sześć monet pięciozłotowych, czyli wszystkich monet jest dwadzieścia dziewięć. Jakie jest prawdopodobieństwo, że kolejna będzie pięciozłotowa? No tym razem właśnie sześć dwudziestych dziewiątych. Zobaczcie, ponieważ mam sześć monet, a wszystkich jest dwadzieścia dziewięć. To trzeba pamiętać, że odejmujecie, słuchajcie, tą monetę pięciozłotową, więc zmniejsza też nam się łączna ilość monet, które mamy w skarbonce. Spośród liczb naturalnych, to będzie ciekawe, większych od dwudziestu czterech, większych od dwudziestu czterech, czyli najmniejszą liczbą będzie dwadzieścia pięć, później mam dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, aż do sześćdziesiąt, czyli nie do sześćdziesiąt, bo ma być mniejsze niż sześćdziesiąt, czyli mam pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem i pięćdziesiąt dziewięć. Mniejsze niż sześćdziesiąt jest mniejsze niż sześćdziesiąt. No i teraz pytanie, ile w ogóle jest tych liczb, żebym wiedział, słuchajcie, co umieścić na dole. Bo prawdopodobieństwo zdarzenia A będzie, że są wielokrotnością ósemki, no ale ja muszę w ogóle wiedzieć, z ilu liczb w ogóle mam do wyboru. No więc zobaczcie, od jeden, ja to Wam rozpiszę. Od jeden do pięćdziesiąt dziewięć, prawda, mam pięćdziesiąt dziewięć liczb, prawda? No więc od jeden do dwudziestu czterech mam dwadzieścia cztery liczby. Zgadza się? No na pewno się zgadza. No więc zobaczcie, jeżeli, dlaczego do dwudziestu czterech powiedziałem? Bo ostatnią liczbą, którą nie biorę pod uwagę, jest dwadzieścia cztery, czyli od wszystkich pięćdziesięciu dziewięciu liczb, jak odejmę dwadzieścia cztery, to będę miał trzydzieści pięć i to są liczby, które mam, że tak powiem, do dyspozycji. Czyli spośród trzydziestu pięciu liczb losujemy. I teraz chcę, żeby to było wielokrotność ósemki. No to lecę. Liczbę, która jest wielokrotnością ósemki, zobaczcie, dwadzieścia cztery się nie mieściło, więc pierwszą liczbą, która będzie się mieściła, jest dwadzieścia cztery, nie, trzydzieści dwa. trzydzieści dwa sobie zapiszmy. Później czterdzieści, później czterdzieści osiem, później mamy kolejne osiem, czyli pięćdziesiąt sześć i kolejna to już byłoby sześćdziesiąt cztery, ona się nie mieści, więc mieszczą się tylko cztery liczby, czyli prawdopodobieństwo to będzie cztery trzydzieste piąte. Prawdopodobieństwo zdarzenia B, że jest wielokrotnością szóstki, no więc zacznijmy. Szóstka. Szóstka, która, liczba, która dzieli się przez sześć, no to byłoby dwadzieścia cztery znowu, ale ona się nie mieści, więc pierwsza to będzie trzydzieści. Później mam trzydzieści sześć, później mam czterdzieści dwa, lecę co sześć, zobaczcie. Później mam czterdzieści osiem, później mam pięćdziesiąt cztery i później mam sześćdziesiąt, ale sześćdziesiąt się już nie mieści. Więc mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć takich liczb. Czyli to będzie prawdopodobieństwo pięć trzydziestych piątych, a tak się składa, że możemy zredukować sobie to przez pięć i będziemy mieli jedną siódmą. Prawdopodobieństwo zdarzenia C. Prawdopodobieństwo przy dzieleniu przez siedem daje resztę trzy. No to bardzo ciekawa historia, prawda? Przy dzieleniu przez siedem Czyli liczba, która dzieli się przez siedem, to jest na przykład dwadzieścia jeden, prawda? I dwadzieścia jeden, jeżeli ma dać nam resztę trzy, no to muszę dodać jeszcze trzy, czyli będę miał liczbę dwadzieścia cztery, zobaczcie, tak? Czyli teraz pierwszą liczbą, <laughs> znowu dwadzieścia cztery, za każdym razem dziwnym przypadkiem od dwudziestu czterech zaczynamy, ale dwadzieścia cztery się nie mieści, bo mają być większe niż dwadzieścia cztery. Czyli jak do dwudziestu czterech dodam siedem, to kolejna liczba to będzie, zobaczcie, trzydzieści jeden, czyli trzydzieści jeden jest pierwszą liczbą, która przy dzieleniu przez siedem daje resztę trzy spośród tych liczb, które mam do dyspozycji. No i lecę to siedem, więc później mam trzydzieści osiem, później mam czterdzieści pięć, później mam pięćdziesiąt dwa, później mam pięćdziesiąt dziewięć, bo też zobaczcie, jeszcze się mieści. No i później już mam sześćdziesiąt sześć, ale to nie wchodzi w grę, więc mam trzy, pięć liczb mam takich, czyli to będzie znowu pięć trzydziestych piątych, czyli jedna siódma. A prawdopodobieństwo zdarzenia D, czyli że przy dzieleniu przez siedem mamy resztę sześć, no to zobaczcie, wcześniej pierwsza ta liczba to powiedzieliśmy sobie, że to jest dwadzieścia cztery, no więc dodaję siedem, a nie, bo zaraz, zaraz, zaraz. Pierwsza liczba to było dwadzieścia jeden, ale reszta ma być tym razem sześć, więc jak do dwudziestu jeden dodam sześć, to będę miał dwadzieścia siedem, czyli to jest pierwsza liczba. I teraz co siedem sobie lecimy, czyli trzydzieści cztery, czterdzieści jeden, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt pięć, no i później mamy już sześćdziesiąt dwa, prawda? No więc zwróćcie uwagę, że to się nie mieści. No i znowu mamy, słuchajcie, pięć trzydziestych piątych, coś wszędzie wyszło prawie, że to samo. pięć trzydziestych piątych, czyli to będzie jedna siódma. No i tak wygląda, słuchajcie, to zadanko. To było, przyznajcie, zadanko dosyć ciekawe. No i ciekawe też jest na koniec zadanko, zobaczcie, spośród wszystkich dodatnich dzielników liczby A losujemy jeden. Oblicz prawdopodobieństwo, że wylosujemy dzielnik, który jest liczbą pierwszą. Więc wypiszmy najpierw dzielniki liczby siedemnaście, zobaczcie. Otóż siedemnaście dzieli się przez jeden i to będzie siedemnaście. E, czy siedemnaście ma jeszcze jakiś inny dzielnik? siedemnaście jest liczbą pierwszą, czyli dzieli się przez jeden i przez samą siebie. Nie ma więcej dzielników, prawda? No więc zobaczcie, czyli wszystkich dzielniki, wszystkich dzielników, e, wszystkich dzielników są dwa, wszystkie dzielniki są dwa, jakoś tak. No więc prawdopodobieństwo, że wylosowana liczba, wylosowana liczba, wylosowany dzielnik będzie liczbą pierwszą, no mamy dwa, więc na dole piszemy dwójeczkę. Natomiast pamiętajcie, jedynka, zobaczcie, te dwa dzielniki to jest jeden i siedemnaście. jeden nie jest liczbą e, pierwszą, bo ma tylko jeden dzielnik. Natomiast siedemnaście jest liczbą pierwszą, więc prawdopodobieństwo, że wylosuję dzielnik, który jest liczbą pierwszą, to jest po prostu jedna druga. W przypadku, gdy mam trzydzieści sześć, to będzie troszeczkę ciekawiej, bo trzydzieści sześć dzieli się przez jeden i to będzie sześć. trzydzieści sześć dzieli się przez dwa i to będzie osiemnaście. Ja zawsze piszę w ten sposób, żeby później zejść się i zobaczyć, w którym momencie nie muszę się już dalej zastanawiać nad kolejnymi dzielnikami. trzydzieści sześć dzieli się przez trzy i to będzie dwanaście. trzydzieści sześć dzieli się przez cztery i to będzie oczywiście osiem. No i trzydzieści sześć dzieli się przez sześć, bo sześć razy sześć to jest trzydzieści sześć. I zobaczcie, jak pięknie, idealnie spotkałem się w środeczku. No i teraz mm, prawdopodobieństwo, słuchajcie, to jest najpierw policzmy, ile mam wszystkich dzielników, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć jest wszystkich dzielników. Natomiast liczbą pierwszą jest dwa, jest trzy i to by było tyle. Ponieważ pozostałe, zobaczcie, są liczbami parzystymi, czyli mamy tak naprawdę dwa, znaczy dwójka też jest liczbą parzystą, ale to jest jedyna liczba parzysta, która jest w ogóle liczbą pierwszą. No więc mamy dwa, nie ten długopis, mamy dwa dzielniki, które są liczbą pierwszą, czyli dwie dziewiąte. To jest prawdopodobieństwo, że wylosowany dzielnik będzie liczbą pierwszą. Słuchajcie, tak wyglądają zadanka z prawdopodobieństwa. Nie są one zbyt skomplikowane, ale jednak wymagają pewnej uwagi i jednak mimo wszystko nawiązują bardzo często jeszcze do czegoś więcej, tak jak tutaj na przykład do tego, żebyście wiedzieli, czym jest w ogóle liczba pierwsza. Cóż mogę powiedzieć, słuchajcie, rozwiążcie sobie koniecznie zadanka, które macie, słuchajcie, w opisie, które nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jestem ciekawy, kto zauważył, kto zauważył, że od pewnego momentu, e, słuchajcie, w opisie filmu pojawiają się, słuchajcie, zadanka. Napiszcie w komentarzu, kto zauważył, napiszcie, od kiedy, słuchajcie, są takie filmiki. Tego będę, słuchajcie, się trzymał, ponieważ e, uważam, że trening czyni mistrza i zadanka są Wam potrzebne, są zdecydowanie Wam potrzebne, więc e, w, słuchajcie, w opisie zawsze zamieszczam około pięciu zadań, a jak dobrze dojrzyć, dojrze, dojrzeliście, czy dojrzycie, dojrzycie, dożyjecie, dojrzycie, do zobaczycie, to na samiutkim końcu, słuchajcie, opisu filmu, na samiutkim końcu tam są jeszcze odpowiedzi, żebyście mogli sobie sprawdzić, czy na pewno dobrze Wam wyszło. Także słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, yy, słuchajcie, subik na kanale i co, widzimy się jutro. Trzymajcie się, pa!